Witam ponownie. Jesteśmy teraz na etapie przerabiania przedkwasu w kwas, a więc pierwsze co robimy po raz kolejny ważymy słój, czyli słój idzie na wagę. Słój, słój idzie na wagę. Musimy teraz dodać czterdzieści procent mąki i połowę wody, która jest, jest w cieście. czterdzieści procent mąki będzie nam wynosiło, jest to trzysta gram. Te trzysta gram mąki i dwieście gram ciepłej wody. Czyli dodamy teraz mąkę. Mamy te, ok. trzysta gram mąki. Mąka ta sama, którą prowadzimy cały czas. I do tego dodajemy teraz woda. Woda tak samo jak wcześniej. Ciepła. E, dajemy trzydzieści pięć stopni. Teraz dajemy dwieście gram wody. Ok. E, zestawiamy z wagi. Teraz kolejny raz musimy e, dokładnie wymieszać. Ten, ta fermentacja teraz będzie trwała, będzie trwała trzy godziny i za trzy godziny my zaczniemy my zagniatać, puszczać ciasto. Po raz kolejny zbierzemy wszystko, co się da ze ścianek. Dokładnie mieszamy. Nie możemy mieć żadnych grudek, żeby dokładnie wymieszać, jest to ważne. Mąka, gdzie są grudki, ona nie wejdzie w reakcję, nie będzie pożywką dla drożdży ani bakterii kwasu mlekowego. Jest bardzo ważne dla nas, żeby ten proces zaprowadzić jak najdokładniej jest możliwe. Ok.
Wyczyścimy słój. Teraz przykrywamy słój i stawiamy go z powrotem w ciepłe miejsce na trzy godziny. Jest to końcowe wyprowadzenie kwasu. Za trzy godziny wszystko powinno pójść i za trzy godziny zaczniemy narabiać chleb z tego kwasu. Wygląda to mniej więcej tak. Jest taka ilość teraz. Pamiętajmy, zaczynaliśmy, było tyle. Po każdym dodawaniu rosło. Mieliśmy tyle na przedkwasie. Teraz jest, z tego będzie prowadzony kwas. Więc yy, do zobaczenia za trzy godziny.